No cześć kochani, cześć baranku. Co tam smoki przepiękne? Patrzymy na wasze czytanie na październik, dobra? No i co? Najpierw związki, później single, potem praca, potem co jest najlepszego do osiągnięcia, a później wy z każdym znakiem. Aha, no i jeszcze dwie karty wyrocznie na koniec. Oczywiście również będą. Dobra. No, już patrzymy, kochani, już patrzymy na baranka. Co tam, co tam? Co u baranka? Dobra. Czyli co? Najpierw związki. Związki, relacje. Dobra. Zobaczmy, co tam się wydarza. No, zobaczmy, zobaczmy. No, jest pokazana osoba, która w końcu podejmie decyzję, przyjdzie wyznać miłość. Albo przyjdzie z jakąś propozycją. Ale baranek już jest sfrustrowany od dawna. To co to znaczy, że nie przyjmiecie tej propozycji? O co to chodzi? Ale o co chodzi? Że co, że łaskę wam robią, czy co? Czemu baranek pokazuje frustrację w związku z tym, że jest ta decyzja? Co by to mogło oznaczać? Czy to oznacza, że wy za długo na to czekaliście? Czy... A, kurde, co to jest? Kochani, dobra, no niestety, ja przed chwilą bardzo podobną rzecz powiedziałam niestety do ryb. Mianowicie, mamy pokazaną osobę nieszczęśliwą w związku stałym, poważnym i do tej osoby może przyjść ktoś drugi. Najprawdopodobniej osoba nieszczęśliwa w związku stałym, poważnym to jest baranek, niezależnie od płci. No, niezależnie od płci. I przychodzi ktoś z pieśnią na ustach i mówi: kocham cię, wróć do mnie, albo nie wiem co tam innego. I to może powodować radość, ale jednocześnie jest frustracja. No więc mówię, ma to dla mnie sens, jeżeli jest za dużo ludzi. Wtedy frustracja spowodowana jest innym związkiem, a tutaj ktoś z pieśnią na ustach przychodzi, mówi: kocham cię, chodź ze mną i coś tam róbmy. No. Ale jeżeli to nie jest żaden trójkąt, czyli mamy tylko dwie osoby, to jeżeli mamy dwie osoby, Jezus Maria, co tu się dzieje? Jeżeli mamy tylko dwie osoby, to baranek z jakiegoś powodu albo nie ufa, albo jest sfrustrowany, Albo nie wiem co, albo baran odrzuca tą osobę, bo z jakiegoś powodu pokazuje, że jest zły, mimo że do niego przychodzi ktoś mówić, że kocha i ten człowiek ma propozycję. Może być gdzieś propozycja wyjazdu, nie wiem dlaczego baran by to odrzucał, albo czemu by był zmęczony tym, czy sfrustrowany, wkurzony. Może mi wyjaśnicie w komentarzach, bo nie rozumiem tego. Ale co jeszcze może być? Słuchajcie, jeżeli wy mieliście coś przez internet, coś, co daleko od was mieszkało, to może przyjść i powiedzieć, przylatuję do ciebie albo przyleć do mnie. No to baranek taki trochę jest może sceptycznie nastawiony. Jedyny wyjątek, jeżeli baran jest mężczyzną i baran mężczyzna proponuje jakieś wyjazdy albo przyjazdy, odwiedziny, to kobieta, i to już nie musi być baran kobieta, tylko ta druga, no w sensie kobieta, pokazuje, że tak nie za bardzo. Nie za bardzo jej się ten pomysł podoba. Z jakiego powodu? Nie wiem. No albo nie ufa chłopu, albo ma inny związek, albo ogólnie jest jakaś zła, obrażona, czy coś tam. No. O Jezusicku. Może ktoś proponować wyjazdy zagraniczne, podróże zagraniczne, wypoczynki. Ale tu jest jakaś manipulacja przy tym pokazana. To baran może wie. No właśnie, albo baran, albo kobieta. Więc powiem tak, kobieta, jeżeli to jest oczywiście sytuacja damsko-męska, to kobieta coś wie o tym facecie. Ona coś tu wie, ona go o coś podejrzewa, o jakąś manipulację. Możliwe, że on już wcześniej obiecywał, nie raz, że coś zrobi, że przyjedzie, że zabierze gdzieś, że będzie lepszy, że się poprawi i nie robił tego. No i co? No i ona mu nie ufa, no i tyle. No to się nie dziwię, teraz się już nie dziwię. Albo tu jest za dużo ludzi. Jeżeli jest za dużo ludzi, no to tak jak mówię, no jest relacja, w której ktoś czuje frustrację i totalny brak pasji i jest jeszcze ktoś, kto przychodzi z pieśnią na ustach. Oj, nie wiem, co to będzie z tego. To się trzeba będzie zastanowić, baranki. Tu się trzeba będzie zastanowić. Uważajcie tylko na lovelasa, uważajcie na manipulanta albo manipulantkę i uważajcie na romanse. Dobra? Uważajcie, żeby nie przyszedł do was ktoś, kto jest zajęty. Albo uważajcie, żebyście sobie życia nie rozwalili przez to, że przyjdzie do was romans poboczny, bo to może nie być wcale aż takie stabilne wtedy. Dobrze byłoby się tutaj przyjrzeć, a jeżeli są tylko dwie osoby, to brak jest pasji, za mało pasji, za mało ognia. No komu brakuje ognia? No barankowi przecież, nie? Chyba że baran ma relację z innym znakiem ognia, no to wtedy nie wiem, komu brakuje ognia, no nie będę zgadywać. No w każdym razie.
Zaraz zobaczymy, co ma baran singiel. Co ma baran singiel? Tęsknotę za miłością. Wróć do mnie, odezwij się do mnie. Gdzie jesteś? Kocham cię nadal. Albo ktoś za wami tęskni, to znaczy albo wy tęsknicie, albo oni. Nie ma tutaj, nie wydaje mi się, żeby tutaj był powrót. Nie wydaje mi się, żeby był powrót. No, mało tego. Ja nawet nie wiem, czy powinniście, gdybyście chcieli. No, bo tu nie ma planu. Nie, żadnego. Jeżeli byłaby rozmowa między wami, w co wątpię, ale jeżeli by była, to nie ma żadnego planu, tu nie ma żadnej zmiany, tu nie ma żadnej naprawy, nie ma tu nic. Nie warto byłoby rozmawiać. Niestety, ale tak to wygląda. Natomiast jeżeli wy byście chcieli nowe, to najpierw trzeba sobie ułożyć w głowie, że to stare to nie było dobre, to nie była wielka miłość. Trzeba sobie będzie to wyrzucić z głowy, to stare, i wtedy dopiero będziecie mogli zaczynać nowe. Dlaczego nie zaczynacie nowego? Dlatego, że ktoś ma w głowie jeszcze coś starego. Aha, no właśnie. Jak mi powiecie, nie Ewa, ja nie mam, no to nie wasze czytanie, no to rany bościu. Iść na ascendent, iść na księżyc, na wedyjskie znaki iść, no. Także tak, dobra. Zobaczmy, baranku, co w pracy u ciebie. Zobaczmy, baranku, co w pracy u ciebie. Co w pracy? Albo chcecie więcej pieniędzy. O, ktoś się czuje niedoceniany, bo za mało zarabia. Albo, no i tu uważać, albo ktoś głupio wydaje. Możecie się troszeczkę, no może nie, że wyzerować z pieniędzy, ale no tak troszkę mogłoby być nie za bardzo. Nie za bardzo. Słuchajcie, przede wszystkim albo ktoś w pracy, no kto? No baran się czuje niedoceniony, albo jeżeli baran jest właścicielem firmy albo szefem i ma pod sobą ludzi, to tam gdzieś pod wami są ludzie, którzy czują się niedoceniani, oni chcą podwyżkę. Ale możliwe, że to jest wasza chęć, żebyście dostali podwyżkę albo żeby było więcej zarobków. Nie ma i czujecie się niedoceniani. Albo wydajecie głupio pieniądze. To uważajcie na takie, to nie jest mądre. Nie. To nie jest mądre wydawanie. Oczywiście, jeżeli baran jest niedoceniany. <laughs> Oczywiście, że tak. Kochani, nie można długo nie doceniać barana w pracy, żeby baran nie popatrzył w inną stronę. Nie tylko w pracy niestety, no ale tak to wygląda. Nie można. Nie doceniacie mnie? Dobrze, pójdę gdzie indziej. Wy się już będziecie rozglądać. Już, być może już się rozglądacie. Wy się będziecie rozglądać. No. Jeżeli wy macie, mówię, firmę albo jesteście szefem, to osoba się będzie rozglądać za czymś innym.
Osoba niedoceniana w pracy rozglądać się będzie za czymś innym. Tak. Dlatego, że chce więcej. Jeżeli ktoś ma własną firmę, aha, dobra, to nie musi być, że ktoś odejdzie. Jeżeli ktoś ma własną firmę, to może się rozglądać za dodatkowym sposobem zarabiania. I tyle. Ale posłuchajcie, to nie musi oznaczać, że ktoś odejdzie z pracy, że ktoś pójdzie i już go nie będzie w tym miejscu. To może być szukanie dodatkowego sposobu zarabiania. Dodatkowego. Nie innego, tylko dodatkowego. No, nic złego w tym nie ma. Robiłabym to. Aha. Poradzicie sobie z każdym problemem, ale szukajcie tego dodatkowego czegoś. Rozglądajcie się za czymś dodatkowym. No. Bo to jest dobrze pokazane. Może wam też ktoś coś zaproponować. Zaproponować. Dobrze byłoby się nad tym zastanowić. Macie pokazane karty, czy energię macie pokazaną osoby, która pokonuje wszystkie przeszkody w tym miesiącu. Więc spokojnie, kochani. Może być ciężko? Może. Dacie radę? Pewnie. No. Pewnie, że tak. Dobra. Baranku, co jest najlepszego do osiągnięcia w tym miesiącu? Ulga. Ulga. Nowy związek lub umocnienie starego związku. Zrzucenie z siebie jakiegoś ciężaru. Jakiego ciężaru? Jaki ciężar baran chciałby z siebie zrzucić? Może być również schudnięcie, bo jest pokazane ciało, które jest piękne i zdrowe i zrzucenie jakiegoś ciężaru. Więc jeżeli gdzieś jakiś baranek chciałby troszkę zgubić kilogramów, jak najbardziej tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście. Albo zgubić ból, albo zgubić problem zdrowotny, to znaczy chorobę jakąś, zgubić to. No. Pod warunkiem oczywiście, że baran podejmie taką decyzję, bo jak nie podejmie takiej decyzji, no to samo się nic nie stanie. No umówmy się. No. Ale umocnienie jakiejś relacji to jest jedna rzecz. No, niektórzy, żeby umocnić relację lub żeby pozostać w dobrej relacji, musieliby zrezygnować z jakiegoś kontaktu z kimś innym. Bo tak jak mówię, może być gdzieś coś, że za dużo ludzi się gdzieś tam wmiesza tutaj w te jakieś tam sytuacje. Stabilizacja, jakieś studia, robienie czegoś na poczet własnego wykształcenia nawet, wyznania miłosne, jakaś oferta. Ale uważajcie, jak dostaniecie ofertę lub wyznanie miłosne, wiecie, co jest najlepsze do osiągnięcia? Nie odpowiadać od razu. Tak, nie odpowiadać od razu, jeszcze się zastanowić. Nie wiem dlaczego, być może musicie w taki sposób zagrać, może to jakiś biznes taki, że trzeba tak zagrać, że a nie wiem, nie wiem, zobaczę. A może po prostu dopiero później coś wyjdzie na jaw i będzie łatwiej podjąć tą decyzję.
Także, kochani, bierzemy takie coś pod uwagę. Całkiem dobre jest wasze czytanie, tylko no uważajcie na te jakieś dziwne, kuszące, lovelasowate rzeczy. To na pewno uważajcie. Dobra. Co teraz? Czekajcie, najlepsze do osiągnięcia zrobiłam. Aha, wy z każdym znakiem zodiaku. Wy z każdym znakiem zodiaku. Baran z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Dobra. Zobaczmy, kochani, zobaczmy, co tam, co tam. Smoki przepiękne. Barany dwa się będą kłócić, zamiast robić przyjemności. Możliwe nawet, że się rozstaną, bo jeden walnie drzwiami, drugi się wkurzy. Nie, to co to w ogóle jest? Weźcie, przestańcie, co to kurde jest? Z bykiem jest pokazane, że ktoś musi przemyśleć, bo nie jest do końca szczęśliwy. Jest jakaś asceza pokazana, jakiś post, jakaś przerwa. Takie, słuchajcie, tak jakby ktoś się schował w jaskini. Muszę przemyśleć, nie jestem tu szczęśliwy. Albo terapia. Albo terapia. No, wgląd, introspekcja, zastanawianie się nad przyszłością. Ale takie, wiecie, takie głębokie. Dobra, z bliźniętami jest oferta, jest. Pieniądze są, są. Jest wypoczynek albo wyjazd wypoczynkowy, jest. Jest pauza albo uspokojenie sytuacji, jest. Jest. Może być całkiem spoko. Z rakiem bardzo dobre karty. Nie chcę mówić o jakichś tam oświadczynach czy propozycjach matrymonialnych, czy jakichś tam innych propozycjach, tam zamieszkajmy razem, ale jest to możliwe dla niektórych, ale nowy początek i osoba bardzo taka czująca, że ma kontrolę. Baran może mieć też kontrolę nad sytuacją, może czuć, że ma kontrolę nad sytuacją. Jeżeli baran z rakiem chce się rozstać, to poradzi sobie ze wszystkim, znajdzie nowe miejsce zamieszkania, wyprowadzi się i będzie czuł, że ma kontrolę. Jeżeli baran z rakiem chce być, no to pewnie będzie. Tutaj nawet jakieś ważne wiadomości są pokazane. Z lwem mamy pokazane, że będziecie rozmawiać, że będzie jakaś rozmowa, jakiś kontakt, być może nawet spotkanie, ale jedno z was nie chce powiedzieć wszystkiego. Tak jakby chce zataić swoje prawdziwe uczucia, zataić, nie chce powiedzieć. Albo macie do czynienia z jakąś osobą niedojrzałą lub zamkniętą emocjonalnie.
Jeżeli macie dzieci, to ojciec jest jakiś niedostępny dla dziecka z jakiegoś powodu. Nie wiem, może pije, może jakiś jest nieobecny, ale dziwne, dziwne. Z panną nie mamy nowej drogi, nie mamy nowego początku, ale mamy pokazane, że ktoś się zastanawia, ale nie ma na razie konkretnej drogi, nie ma konkretnego planu, ale się ktoś zastanawia. Z wagą ktoś pokazuje, że nie będzie odnowienia sytuacji, nie będzie powrotu. Jest pokazany brak uczucia albo brak oferty. No trochę poniekąd tak jakby to jest spowodowane tym, że ktoś nie chce dłużej cierpieć. A jeżeli byłaby propozycja trójkąta, czyli jeżeli baran i waga są razem i jedno z nich dostanie propozycję na zewnątrz, żeby w sensie zdradzić, myślę, że nawet możliwe, że tego nie zrobi. No, nawet możliwe, że tego nie zrobi. Słuchajcie, z skorpionem tu jest dziwnie, tu jest jakaś blokada, brak decyzji, a jednocześnie ktoś, kto jest nadwrażliwy na krytykę, ktoś kogoś krytykuje. Tu trochę chłodu jest pokazane. Nawet jakaś osoba, która kogoś kontroluje, bo nie ufa. Z strzelcem nie ma... Wiecie co, w październiku nie ma poczucia wygranej, nie ma poczucia, że idziecie w dobrą stronę, ale ktoś cały czas ma nadzieję i czeka. No. Z koziorożcem, jeżeli wy jesteście razem, to musicie popracować nad komunikacją. Za mało rozmowy. Ktoś czegoś nie mówi, a chciałby, albo z jakiegoś powodu za mało rozmowy. Jeżeli wy nie jesteście razem, ale nie macie kontaktu, no, nie jesteście i nie macie kontaktu, to dlatego, że jest inny związek. Ktoś ma inny związek. Słuchajcie, jeżeli macie osobę spod znaku wodnika, z wodnikiem jest stabilizacja i priorytety. I ktoś wybiera dom, wybiera rodzinę, wybiera stabilizację. A z rybami, nie wiem. Tutaj jest pokazane, że ktoś wybacza albo prosi o wybaczenie, chce wrócić, ale nie wiem, czy ta osoba zrozumiała i nie wiem, czy tu jest konkretny plan, ale próba powrotowa jak najbardziej może być. Dlatego, że ktoś nie potrafi się odciąć, nie potrafi odejść, nie potrafi się odciąć. No takie coś, słuchajcie, takie coś. Dobra. Karta wyroczni numer 1 to jak znajdziesz coś, co cię ekscytuje, wejdź w tą sytuację całym sobą i ciesz się z podróży. No, ciekawe. I druga karta wyroczni, druga karta Wyroczni, co my tu mamy? Drzewo finansowe albo piramida finansowa. Spełniają się twoje marzenia. Dostajesz to, co od dawna, czy o czym od dawna, nie, nie tak się mówi. Dostajesz to, czego od dawna pragniesz. Ciesz się swoim bogactwem. A, fajne, bardzo fajne. Dobra. Misiaczki, pamiętajcie, żeby słuchać wedyjskich znaków, nie tylko zachodnich, czyli wedyjskie słońce, wedyjski ascendent, wedyjski księżyc. Bardzo ważne, bo tam mogą być wasze przekazy. Baran, czy większość baranów, to tak naprawdę wedyjskie ryby. Dlatego warto zobaczyć, co tam jest, zwłaszcza że powiem szczerze, podobny trochę przekaz dla ryb i dla barana, przynajmniej ten pierwszy. Słuchajcie, to jest raz. Druga sprawa. W październiku będzie magiczny październik, więc zapraszam was, żeby obczajać nowe czytanka i nowe filmy na magiczny październik. No i co? I pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. No, widzimy się niedługo. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.